Będziemy mijać po prawej stronie bank, Blacka, cały czas w stronę wschodnią.
No kurwa, skręcił mi jakiś specjalnie frajer pierdolony.
Brak widoczności na ten moment.
Mnie czarna karakara specjalnie sramowała, no.
Nitro było użyte.
Nie wiem, co to kurwa ma być? Jebane gówno, ty. To już nie jest gra, kurwa, komputerowa. To się jebie, kurwa, ludziom we łbach, kurwa. Dla tych kilku pikseli zarobionych. Kurwa, w gierce komputerowej, żeby zero frajdy inni mieli. No to jest popierdolone, kurwa. To jest naprawdę, to się kurwa leczyć powinno.